Jakie to są smyki, kurczę, dwanaście lat, trzynaście,
To jest postój techniczny. Jedzie parowóz. Tutaj jeden z pasjonatów nam powiedział, że Nemka z Czech jedzie od wczoraj.
Tato, czy ta, tato, ta lokomotywa jest zepsuta?
Słucham. Wiesz co, nie, ona chyba, żeby szybciej przyjechała z Czech, to ma taki tutaj em, techniczny pojazd, można powiedzieć, taką lokomotywę spalinową, która ją ciągnie. Być może ze względu na jakieś przepisy, bo to jest chyba Polska.
Może jest zepsuta?
Chyba nie. Chyba daje radę, bo jutro będzie w tym.
Nie.
Jutro, czyli w sobotę, będzie parada parowozów. Tutaj jest pełno pasjonatów na linii, którzy nagrywają typowo kolei.
Nie.
To jest kawał stali dopiero. Wszędzie smar, olej.
Ale ti stačí kamínek. A větší.
Podívej, co jsem dělal s dítětem.
To neházej, nemáme tolik topínek, vole.
A teď se ještě klepni po pazurách, jak jsi to tady dokopal. Kdyby to mohl dělat přímo na urologické klinice. Ale šaj, víš, jako co jak chlapci věžeči, víš, tak tam je to chlapci.
No za ruce. Já si začne vybírat poplatky. Stále buďte.